Nie tak dawno informowaliśmy o problemach prywatnego zoo w Borysewie koło Poddębic. W związku z epidemią koronawirusa groziło mu zamknięcie. Jego właściciel Andrzej Pabich prosił o pomoc i jak informuje, dzięki założonej w internecie zbiórce udało się pozyskać 270 tysięcy złotych.
Każda suma pomaga, to na pół miesiąca, no dobre, no nawet prawie miesiąc by przeżył.
Wojtek, wiesz co, to o czwartej wrócimy tu do Warty, dobra?
No.
Bo tam mam sprawę załatwić. No chodź tu. Sachi. Musimy coś temu pokazać.
Chcemy tutaj, wszędzie uderzamy i firmy, i zniżki dajemy na grupowe bilety inne dla firm, dla szkół. No to w ten sposób się ratujemy.
No to trzeba inny kontakt jakiś. No i